Witam was, kochani, w kolejnym odcinku z Thunder Island. Udało mi się! Przeskoczyłam parkura, który, o, możecie widzieć tam lawę. Już zmienię tą kamerę. Przeskoczyłam to. Tu wszystko przeskoczyłam. E, nie skakałam z tymi butami cyrkowca, tylko e, z atrybutami dwadzieścia w szybkości i z potką na speeda dwa, czyli szybkości dwa. Boże, aż mi się ręce trzęsą, nie wiem, co mam wciskać. Masakra. siedem i pół tysiąca expa. Dobra, wracamy na wyspę, bo Juan, czy Juan, czy Juan, jak on tam ma, tak ma. Ma dla nas questa. Dobra. Powiem wam, że jesteśmy bardzo blisko końca. Bardzo blisko. Szczerze tak e, nie myślałam, że w ogóle tak szybko przeskoczę to. Nie wiem, zaczęłam pół godziny temu skakać. Bynajmniej dzisiejszego dnia, bo wczoraj e, skakałam trochę dłużej. A dzisiaj stwierdziłam, dobra, zacznę skakać i zobaczymy, co to będzie. Bo jakby na pierwszy przeskakiwałam od razu, tam już nawet bez żadnego myślenia. Ale jak już na drugi miałam przeskoczyć, to ja go przeskakiwałam. Czyli wszystko fajnie, ale przez to, że mam, miałam takiego speeda, to, to to nie było dobre, bo ja to przeskoczyłam i, albo jak się nawet yy, zahaczył, yy, mój ludzik zahaczył stopą, bo był odgłos yy, stawania, to zaraz spadło, był speed i po prostu nawet jak dawałam do tyłu, to albo do przodu, albo do tyłu spadał. Więc miałam lekki problem z tym, no ale się udało.
Jednym, jedną rzeczą, którą będziemy mieli problem, znaczy ja będę miała problem, to będą łzy yy, syren. I tak jak jeżeli ktoś czytał komentarze pod odcinkiem, mam jedną w tej chwili, yy, bo więcej już nie chciało mi się dropić, bo nie chciało mi się siedzieć na, yy, no, na serwerze, bo było tak gorąco, że miałam dość. Dzisiaj jakoś, nie wiem, chyba jest yy, chłodniej. Albo po prostu ja jakieś, jakoś inaczej to odczuwam, bo dzisiaj jest okej. Sobie trochę popływamy. Nie wchodzę na te wyspy, bo nie chcę gdzieś ugrzą- ugrząść. Ugrzęznąć? Ugrząść? Nie wiem. Ja nie jestem dobra z polskiego. Także mm, podejrzewam, że dzisiaj tego nie skończymy. Ale może jutro. Jeszcze chciałabym spróbować na mysią wieżę wejść znowu. No hej. Czyli to wszystko prawda. Wiedziałem. Pokaż mi je, proszę. Masz... Nie masz dwóch? Jak to zniknął? Widziałeś coś podejrzanego? Wielu miłośników przygód mogło tam trafić zupełnie przypadkiem. Może ten ktoś przyniósł kielich i nie był na to przygotowany tak dobrze jak ty? A może to jest nazwane... A może to jest nazwane misja samobójcza, nie bez powodu? Może trzeba przeczesać dno morza lawy przy drugim kielichu? Ćwiczyłeś alchemię? Znasz się na miksturach? W takim razie na pewno sobie z tym poradzisz. Dobra, wracamy. Bo idziemy pływać w lawie. Boże, zakałabuczkałam się. To będzie zdecydowanie przyjemniejsza misja niż ta, którą mieliśmy przed chwilą, czyli skakanie parkura.
Ogólnie wczoraj jak sobie skakałam, to Rezi był na serwerze i coś wspominał, wspominał, że gildie mają być prawdopodobnie od dwudziestego ósmego sierpnia. Jeżeli kogoś to interesuje. Mnie raczej tak y, nie do końca interesują, bo ja chyba żadnej nie będę robić. Chyba że do, do jakiejś będę przynależeć. Ale jakby same swoje to chyba raczej nie będę tworzyć. No, możesz? Hop. Aha, czyli te miejsca są teraz... Bo u Cośka na filmie były particlesy. Chyba że to pod wodą ma być. Weźmy pod wodę. Nie, tu nic nie widzę. Zdecydowanie albo misja jest zbugowana, albo nie wiem, o co chodzi. Nie no, chyba misja jest zbugowana, wiecie? Dobra. Dajcie mi momencik, ja zobaczę, co, yy, co Cosiek miał, czy jak to wyglądało. Dobrze, moi kochani, yy, już wiem, o co chodzi. Było zmienione yy, tam yy, coś jak miał pierwszą wersję, pierwotną jakąś. Yy, Ja, mi by się przydała najlepiej yy, potka na... O! Nie tu? O! Miejsce pierwsze. Ile jeszcze mam? Trzy minuty, dobra. E, się zmieniło, że już nie jest to tak po prostu o w lawie. Tylko właśnie są takie miejsca. E, trzeba, trzeba znaleźć ukryte wejścia do jaskiń takich malutkich. Boże, ja tu nic nie widzę. O. Drugie pewnie będzie. Dokładnie. Miejsce drugie. Ile jeszcze minuta? Dobra, ja sobie wezmę tu, o, żeby w razie czego ją od razu. A, do góry. <laughs> Zapomniałam. Dobra, ale pytanie, ja się cofam? Nie, ja jeszcze dalej muszę iść. Jeszcze pewnie ostatnie będzie gdzieś tu w rogu. O! Chyba nie będziemy musieli pić tej potki nawet. Dokładnie. Nie będziemy pić tej potki. I biegniemy. Yy, tu. Nie, to wcale nie tak, że ja idę tylko jedną ręką, a nie dwoma. <laughs> Wydawało mi się, że mi telefon wibruje, więc musiałam zobaczyć, co się dzieje. A miałam sprawdzić yy, questy. Wieczne życie. No, jesteśmy przy piętnastym questie. A jest dziewiętnaście, więc jesteśmy w takiej, wiecie, w takim momencie, no już zaraz koniec. I, ale najgorszy naprawdę będzie yy, z łzami syren. Naprawdę. To nie będzie takie proste. Płyniemy, płyniemy. Już myślałam, że muzyka się przerwała. A jak wezmę na szybkość, to będzie szybciej płynął? Chyba nie. No ale cóż, dopłyniemy jakoś. Także fajnie by było, gdyby teraz skończyć to. Potem jak skończy się te questy, pójść do Mysiej Wieży, do Popiela i spróbować jeszcze raz Mysią Wieżę. Bo może yy, Mysią Wieżę trzeba było mieć z potką na szybkość, a jak teraz mam szybkość dwadzieścia w atrybutach, to może yy, się uda przeskoczyć. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, jak to, to ma, miało wyglądać ten popiel. Chociaż popiel jest na podstawowych poziomach, bo to jest przy fabule linia poboczna. Czyli to były zerowe poziomy, jak ludzie tam skakali, więc no nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, jak to tam. Gdybym miała moje buty z głębinowym wędrowcem, to byśmy byli dużo szybciej.
A ja wam pokazywałam... Nie, ja wam nie pokazywałam. Wróćcie na to. Yy, moje atrybuty. Dałam sobie dwadzieścia w moby, dwadzieścia w zdrowie, dwadzieścia w obronę. Mam dwadzieścia w szybkości i trzy w szczęściu. Więc słabo. Szczęście się odwróciło, bo miałam piętnaście. <laughs> No ale co się nie robi, żeby parkury przeskoczyć, co nie? Bo tego parkura bym nie, przeskoczy, nie przeskoczyła, gdybym miała dwadzieścia, piętnaście przynajmniej. Dobra. Cześć, Juanito. No hej. trzy sześćset punktów. I nic w takim razie, tylko jedna osoba może ci w tym pomóc. Ale to niemożliwe, chociaż zanim dotarłem na wyspę, słyszałem plotki, jakoby jeden z braci miało się udać wydostać, uciec z kielichem. Skoro odnalazłeś już jeden z nich, to ciężko nie wierzyć, że właśnie tak się stało. Myślisz, że jakieś, że jest jakieś miejsce, w którym mógł się ukryć na tak długo, by nikt go nie, zna- nie znalazł? Mam pewien trop, ale nic mi on nie mówi. Ludzie mówią, że gdyby to była prawda, ukryłby się w miejscu odpowiadającemu jego osobie. Ale wiemy tylko, że jest zagubiony i całe życie interesował się prochem. Proch i miejsce, w którym możesz się pogubić. To chyba jedyny ślad, jaki mamy. Uważaj, może być z nim kiepsko, przypomnij mu jego imię Taza. To na pewno pomoże. Dobra, idziemy na dział- działkę. Bo ja wiem, co trzeba przynieść. I po to ostatnio byłam na Silverfishach. Raz, dwa, trzy, cztery. T N T. Jeżeli dobrze pamiętam, jak się robiło. Chociaż nigdy nie kraftowałam, ale... O. Ale się oglądało niektóre osoby. Na przykład kwadratową masakrę. A tam T N T mnóstwo leciało. Yy, w szybkości mam siłę. Dobra, yy, ale na szybkość też mogę wziąć kilka potek.
Po drugie to i to. Dobra. No dobra, jesteśmy gotowi na wyprawę chyba. Mm, ekspowisko, ekspowisko drugie. Mm, chyba tędy przejdziemy. Mam nadzieję, że raz, dwa. Ja wiem, że to jest przy ścianie. Z tego co wiem, można tu jakoś wejść? Nie, nie da się. To jest gdzieś chyba z tamtej strony. Dobra. Boże, już myślałam, że mnie zamknęło w tym. Chciałam, żeby wziąć potkę na niewidzialną, znaczy no. Te... Nie wybuchajcie, proszę was. Ja nic nie widzę. Dobra. O, my musimy dojść. Dobra, wejdźmy sobie. No hej. Nie tu. Nie tu.
My musimy tu dojść jakoś, tam. Boże. Czy ty możesz? Nie, to nie tu. Możesz mi oddać... O. To jest gdzieś tu, tu? Dobrze. Dobra, bo wy mnie zaraz tu zabijecie. Ja to wiem. Mm. Nie wiem, czy ja jestem przy dobrej ścianie. Nie! Boże. A może coś mi to pomo- pomoże? Nie to. To. Gdzie my jesteśmy? Boże. Wybaczcie, że ja was tak trochę męczę. Ale my jesteśmy nie przy tym, co powinniśmy. Przy tamtym musimy być. Boże, jak ta kamera się frizuje. To nie tu. Boże, przestań. Bo ja zwymiotuję od tego. Chyba że my musimy być przy tym.
Tak, tu. Uff. Cześć. Ktoś ty? Tato? Nie, nie, nie. Dżentelmen? Ciągle ktoś tędy przechodzi. Czyżbyś mógł już stąd wyjść? A może da się tu tylko wejść? Uspokój się. Kim jesteś? Czego chcesz? Nie oddam ci go. Nie po tym wszystkim. Ojciec chce, bym był z niego dumny. To pewnie jakiegoś rodzaju sprawdzian. O, osiemdziesiąty czwarty poziom. Przysłał cię tu, a może przys- przysłał cię mój brat. Mam nadzieję, że poszło mu lepiej niż mi. Chciałem zaraz go... Chciałem zaraz po ucieczce go odnaleźć, ale potrafiłem tu. Tu? Gdzie ja jestem? Kim ty jesteś? Kim ja jestem? Czym ja jestem? Chcesz kielich? Bierz go, zmarnował mi życie. Życie, miłość, niebo, ziemia, wybuchy. Wszystko takie proste. Uspokój się, wpadłem na pomysł. Przynieś mi coś. Wtedy dam ci kielich. Nie, nie, nie. Nie, od, nie oddasz go. Od, oddam. Uspokój się. Co byśmy chcieli? Tak, tak. To zdecydowanie może nam się przydać. A tak powinienem powiedzieć ci, co byśmy chcieli, znaczy co bym potrzebował. Ucieczka. Czas uciec. Potrzebuję do tego mikstur. Woda, dużo wody, przepłynę, dam radę. Trzeba będzie coś wysadzić. Nie trzeba? Trzeba. Nie. Podka oddychanie. Boże, nie. O Boże. O tym nie wiedziałam. Znaczy zapomniałam. O masakro. Załamałam się właśnie w tym momencie. Ale my się w tym, w tym momencie pożegnamy. Ja się z wami wrócę do was yy, już w następnym odcinku. Z tego miejsca tutaj, gdzie jesteśmy. O masakro. I Boże, ja bym miała to zrobione, gdyby, gdybym dokładnie u Cośka zobaczyła, co muszę przynieść. A nie chciałam wracać, dlatego to T N T zabrałam już.
Bo wiedziałam, że to będzie trudne. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do subskrypcji, do dzwoneczka, żeby dostać powiadomienia, do łapeczek, do komentarzy, żeby tam było jeszcze więcej tych komentarzy, nie tylko tyle, ile było wczoraj albo przedwczoraj, żeby było ich sporo i żebym mogła z wami wymieniać swoje poglądy i zdania i swoje opinie. Więc dziękuję za odcinek, zapraszam was jutro. Do zobaczenia i pa pa!